31 stycznia, ostatni dzień roku, robimy świąteczne. Robimy noworoczne zakupy w pobliskiej Biedronce. To jest niedaleko Zieleńca, więc dosyć turystyczna miejscowość. Wczoraj wieczorem nie było w Biedronce nic. Nie było jajek, nie było mięsa, nie było chleba między innymi. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Połowy rzeczy nie ma. Czego nie ma, Myszko? Nie ma fal. To jest jedno. Ciasta francuskiego nie ma.
Nie ma.
Spodu do pizzy. No, nie ma wędliny.
Ale są Red Bulle, także jest szansa, że dotrwam do 12 w nocy.
Tak jest, są Red Bulle, to najważniejsze dzisiaj. Półki z mięsem prawie totalnie puste. Na szczęście jeszcze jest kilka takich wielkich opakowań piersi. O godzinie 10. Kupione jakieś 70% rzeczy, więc nie jest źle. Kilka dań zmienionych w międzyczasie, no i idziemy do kasy. No, lecimy.